Gloria, Gloria, spakowałaś nas już na nasze kolonie? No tak, właśnie nas pakuję. Tutaj mamy walizkę. I muszę tak spakować naszą super ręcznie malowaną koszulkę. Drugą na zmianę. Potrzebna będzie też poduszka do spania. No i koniecznie nasza maseczka do spania, żeby można było się zwolnąć w podróży. No i super saszetka podróżna. Gloria! A moje smaczki? No, smaczki też będą, oczywiście, że smaczki będą. Jak jechać bez smaczków? To my jedziemy, ładnie tutaj pracujcie, wracamy za tydzień. Będziemy szukać naszego starego konta na TikToku. Może je znajdziemy. O, już jedzie, już jedzie. O, nasze auto, nasz transport na kolonię. Gloria, ja chyba idę spać, jestem śpiący, tak? A ja jeszcze pooglądam. Masz swoją super poduszkę do spania? Mam, mam oczywiście, no to zakładaj jeszcze mas. Dobra, to pa!